Siemanderko, cześć i czołem ludziska, tutaj Szybek.pl. W dzisiejszym filmiku zaprezentuję zautomatyzowany piecyk, który informuje o tym, że coś przepala czy też przetapia. Jest to pomocne, gdyż nie musimy wcale na niego patrzeć, żeby zauważyć, że pracuje. Jest to sygnał dźwiękowy oraz świetny, jeżeli też domontujemy sobie do tego układu lampkę. Za chwilę wszystko zademonstruję, jak wygląda, jak co działa. Po wstawieniu rzeczy, które chcemy przerobić, naciskamy guziczek. Jak słyszycie, w tle słyszymy taki sygnał dźwiękowy, że piecyk coś robi oraz miga nam lampka. Dźwięk możemy ustawić tak, jak chcemy. Nie musi być tak często, jak ja ustawiłem. Może być rzadziej. To zależy od zegarka, który sobie zrobimy. Jak sami widzicie, nie muszę być koło piecyka, żeby zauważyć, że coś robi. A gdy skończy, sygnał się wyłącza, nic nie słychać, a lampka też gaśnie. Cały system nie jest aż taki duży i nie jest nawet taki skomplikowany, na jaki może wyglądać dla niektórych. Zajmuje powierzchnię 13 bloków na 12 bloków na 4 bloki wysokości. Tu się zaczyna, nazwijmy to nasz systemik właśnie od piecyka. Składa się z systemu BAD, który wykrywa zmiany bloków. Jeżeli coś położymy obok tego źródła wody, to ten system to wykryje i puści krótki sygnał, po czym go wyłączy. Dlatego też zastosowałem bramkę flip-flop, która zapamiętuje, że został już raz uruchomiony. Jeżeli drugi raz zostanie uruchomiony ten system, czyli przy tym jak gaśnie piecyk, bramka znowu zmieni swoją wartość na 0. Guzik tylko potwierdza, że coś włożyliśmy i ten sygnał, który tutaj będzie, zostanie na szybko przesłany w bardzo, bardzo szybkim tempie i sygnał krąży. Tu jest jeszcze tylko wyłącznik całego systemu. Dobrze, przejdźmy do budowy. Ja już wybrałem miejsce do budowy, tutaj kładąc piecyk. Zacznijmy od kopania dziury. Na ukos od piecyka, zaraz za nim niszczymy jeden blok, następnie kopiemy dziurę 3 na 4.
Będę używał różnych kolorów wełny do różnych podzespołów, żeby wam to jakoś czytelniej przedstawić. Więc na początek ustawiamy sobie tu dwa bloki, redstone i płytkę naciskową, na którą będzie spadała łódka. Ale o tym za chwilę. Z tej strony kładziemy pochodnie, redstone, redstone także na środkowym bloku i repeater ustawiony na dwa kliknięcia. Następnie kładziemy dwa zwykłe pistony w ten sposób i blok za naszymi pistonami, nad pochodnią oraz nad tym proszkiem tutaj. Wtedy, jak zauważycie, aktywują się nam dwa pistony. Teraz musimy tylko umiejscowić tutaj łódkę. Niestety trochę to opornie idzie. O, dobrze. Teraz widzicie, system się wyłączył, a Minecraft ma jakiegoś dziwnego buga i ta łódka czasami odpływa w nieznane. Wylewamy wodę, system się aktywuje i ukierunkowuje <clears throat> tam strumień. Gdy położymy jakiś blok, system to właśnie wykrywa. Wylewając znowu wodę, system to rejestruje, gasi ją, no, gasi wodę. Ukierunkowuje z powrotem. Dobrze. Jeżeli to już mamy zrobione, to czas na system, który to będzie potwierdzał, że coś włożyliśmy. Czyli to jest ten guziczek. Dobrze, to kopiemy tutaj dziurę. Żeby było symetrycznie, może lepiej zacznę jeszcze tutaj. Przepraszam za mały mętlik. Tak, teraz tutaj trzeba wykopać. O. Kładziemy tu repeater. Nie ustawiamy go na żadną wartość. I robimy bramkę flip-flop. Ustawiamy repeater na trzecie opóźnienie, czyli na dwa kliknięcia. Tutaj redstone, następnie pochodnie na ziemi, na boku klocka, który jest zasilany, oraz piston, z tym że lepki. W ten sposób. No i jakiś klocek, którym będzie poruszał.
Następnie odprowadzimy sygnał. Użyjemy do tego repeatera, który będzie zbierał z tego klocka sygnał. I tutaj kładziemy, tutaj będzie kolejny piston. O, tak. Który będzie właśnie potwierdzał, że coś zostało włożone do piecyka. No ale nie on sam. Będziemy klikać przycisk. No, skoro mowa o przycisku, przydałby się tu już jakiś. Dobrze. Więc tak, ten przycisk po kliknięciu go na krótki sygnał uruchamia ten piston. Może ja się ustawię, a nie będę skakał kamerką. Jak sami widzicie, bardzo szybko ten piston się porusza. Tak. Teraz kolejny repeater. Na żadne opóźnienie go nie ustawiamy. Teraz zrobimy zegar. Zegar może każdy zrobić taki, jaki mu się podoba. Tu chodzi o częstotliwość po prostu, na przykład wysyłania sygnału świetlnego albo tego grania notebloków. Ja akurat zrobię taki zegarek. Ustawiam 4 repeatery ustawione na maksymalne opóźnienie. Dobrze. Teraz zrobimy odprowadzenie, które nam będzie wyłączać cały system, kiedy właśnie piecyk przestanie przetwarzać to, co do niego tam włożymy, czyli przetapiać, czy też przepalać. Nasz piston będzie w tym miejscu, będzie odchylał nam ten blok. Także zrobimy to tak, o. Żeby było czytelniej, przeprowadzę tędy wełnę. I teraz tak. Tutaj ustawiamy pochodnie. Tu też użyję wełny. Tutaj. Generalnie robimy znowu bramkę flip-flop. Ustawmy znowu dzień, albo lepiej w ten sposób. Oczywiście opóźnienie drugie, nie, trzecie, dwa kliknięcia. Tak.
Tutaj kładziemy repeater, redstone oraz blok, do którego będzie przesyłany sygnał z repeatera. I to tyle. Teraz tylko jeszcze poustawiać na przykład notebloki. Jeżeli ktoś chce mieć jakiś konkretny dźwięk notebloku, może podstawić inny klocek, bądź też ustawić noteblock na bokach. Jak sami widzicie, system jest gotowy, tylko potwierdzić sygnał. Jak sami widzieliście, ten piston po prostu szybko przesunął blok, krótki sygnał się tu dostał i się zapętlił. Wystąpił tu mały problem, a to dlatego, że oczywiście nie dałem tu żadnego proszku. Mój błąd. Witajcie z powrotem. Już zlokalizowałem cały błąd, po prostu nie postawiłem pochodni w tym miejscu, co po prostu uniemożliwiło <laughs> działanie bramki flip-flop, przez co cały system nie działał poprawnie. Teraz Wam zademonstruję, że wszystko już jest tak, jak powinno być. System, jak widzieliście, uruchomił się. My tylko potwierdzimy, że coś daliśmy do piecyka. No i sygnał nam krąży w zegarze. Jeżeli teraz skończy przerabiać, o, jak widzicie, za chwilę się system nam wyłączy i wszystko działa tak, jak powinno. Więc pamiętajcie, żeby tylko dodać tutaj właśnie pochodnie. Zapomniałem jej dodać. I to tyle. To tyle, jeśli chodzi o akurat ten mój mały poradnik. Z bramką flip-flop pokażę Wam potem jeszcze inne rzeczy, tak samo z systemem BAD. To są naprawdę bardzo użyteczne rzeczy. Sporo graczy też ich właśnie nie zna, więc stwierdziłem, że trzeba je pokazać. Są naprawdę warte tego, żeby je znać. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Ocencie go według własnej opinii. Powiedzcie, co się podobało, co było nie tak. Pozdrawiam, cześć!